Chodźcie, zobaczymy, ile okoni uda mi się złowić z jednego miejsca. Na ten wypad zabrałem swoją nową wędeczkę z Temu pod BFS-a Histar Salmon od 0,6 do 6 grama. Mierzy tylko 145 cm, więc jest naprawdę bardzo krótka, ale nie tracimy czasu, lecimy na miejscówkę, a ja oddaję pierwszy rzut. I uwierzcie, że na efekty nie musieliśmy długo czekać, bo już w pierwszym rzucie melduje się okoń, który pozwala przetestować tą wędeczkę i naprawdę bardzo fajnie się gięła, mimo tego, że jest taka krótka. Okonek oczywiście wylądował w podbieraku, a mi wystarczył kolejny rzut, aby cieszyć się kolejnym okoniem na kiju. A wam wystarczy tylko chwila, aby cieszyć się kuponami o wartości 400 zł oraz jeżeli jesteście nowymi użytkownikami Temu, nawet zniżką do 90%, jeżeli użyjecie tego kodu. Tego dnia okonie gryzły jak szalone, 3 rzuty i 3 ryby. W tym rzucie złowiłem naprawdę wyjątkową rybę. Zastanawiałem się, czy jest to jakaś wada genetyczna, czy przypadkiem nie uciekł z paszczy szczupaka. Słuchajcie, jak widzicie, ten okoń był bardzo ciemnoczerwony, a jak go trzymałem, to miałem wrażenie, jakby kompletnie nie miał łusek. No naprawdę wyjątkowa ryba. Oczywiście wrzucamy go do podbieraczka i lecimy dalej, nie tracimy żerowania, bo już po chwili następna ryba na kiju. Uwierzcie, że naprawdę miałem mega frajdę łowić tym kijkiem, mimo tego, że jest dedykowany do łowienia pstrągów i jest bardzo krótki, to jest bardzo czuły i mogłem czuć naprawdę atomowe brania okoni. Kijek pięknie grał pod rybą, pięknie trzymał, słuchajcie, ale jeżeli miałbym wam go polecić, to naprawdę polecam go na małe ciurki, słuchajcie, gdzie możecie łowić naprawdę duże pstrągi i spokojnie, spokojnie da radę. W międzyczasie oddałem kolejny rzut, zostawiłem przynętę, aby opadła na samo dno, poczekałem 2-3 sekundy, szarpnąłem, poczułem opór, no i siedzi kolejny okoń na kiju. Naprawdę widać, że jesień wjechała okoniom na grubo.
O, fajny.
Kolejny śliczny okoń w mojej rączce, ja oddawałem kolejne rzuty, zmieniłem miejscówkę, no i oczywiście nie mogło się obejść bez tego pana. To już jest standard, słuchajcie, przy łowieniu okoni, że melduje się pan zębaty drań, który dał naprawdę super walkę oraz utwierdził mnie, że ta wędeczka będzie super wyborem w brodzeniu za pstrągiem. A wy korzystajcie z mojego kodu i może ta wędeczka trafi wam się 90% taniej. Trzymajcie się, hej!